Część 64, piąta w tym roku. Ścieżki do mądrości. Być może uda się zrobić z tego jakiś nowy cykl. Moglibyśmy wydać się zupełnie negatywności poprzez wyłączne karmienie się tym, co jest codziennie podawane w tak zwanych odbiornikach. Moglibyśmy również przeanalizować, dlaczego się to robi, czyli jakie cele chce się tymi negatywnymi przekazami osiągnąć. Moglibyśmy również postawić się ponad innymi i twierdzić, że jeśli dali się nabrać na te negatywności lub przyjęli je jako własne, są po prostu głupi. We własnych oczach bylibyśmy wtedy sprytni i mądrzy, a inni głupi i beznadziejnie zagubieni. Ale to jest zła droga. Pokusa wyróżnienia się w ten sposób jest jednak wielka. Korzyść jednak jest destrukcyjna. W ten sposób nikomu by się nie pomogło. Myślę, że moim zadaniem jest znalezienie innych sposobów na zbudowanie czegoś, co przeciwstawi się otaczającej nas negatywności. Bezduszne są bowiem siły, które planują i usiłują urzeczywistnić negatywność i unicestwić wartości. Nie mają własnej energii twórczej. Partycypują w energii mas. Im silniejsza reakcja na napędzaną negatywność bezdusznych, tym więcej energii mogą wyssać bezduszni z nieświadomych.
To jest jednak skazane ze strony nieba na wielkie fiasko. Wysiłki sił ciemności rozpłyną się prędzej czy później w powietrzu. Moc człowieka, którą posiada on jako istota Boża, z faktu posiadania duszy jest ogromna. Tak naprawdę człowiek jest duszą, a ciało tylko to chwilowy jego atrybut. Ale większości ludzi nie budzi się do prawdziwego jestestwa. Prawdziwy boski potencjał człowieka został uznany za nieistniejący przez kłamstwa i oszustwa. Na rzekomym nieistnieniu tego potencjału budowane są całe systemy wyzysku, ucisku, oszustwa i innych zależności. Co możemy zrobić, aby przeciwdziałać tej negatywnej narracji i wyzwolić własny potencjał, który każdy z nas posiada? Gdyby masa krytyczna obudziła się i zdała sobie sprawę z własnego potencjału, druga strona będzie przypuszczalnie się bronić, ale chyba będzie wolała opuścić owo pole konfrontacji. Nie chodzi o wyzbycie się na ich korzyść wszystkiego, co materialne, o całkowite uzależnienie od ich życzliwości. To wszystko już posiadają. Mówi się, że niewielka grupa najbogatszych posiada 90% światowego majątku. Ta elita posiada więc wszystko, prawie wszystko. Nie może być więc ich celem szukanie dalszego bogactwa. Chodzi im o energię. Istoty te mogą tę energię absorbować tylko wtedy, gdy dostępna energia zostanie wyssana i to z jak największej liczby nieświadomych. Możemy nie rozumieć tej ekonomii wysysania energii. O jaką energię tu w ogóle chodzi? O negatywną energię. Istoty te żywią się strachem, nieszczęściem, wojną, kłamstwem i niszczeniem wartości. Zawsze pod płaszczykiem rzekomo szlachetnych celów. Tego nie można pojąć, bo my, jako uduchowione stworzenia, skierowani jesteśmy na pozytywną energię. Wielką przeszkodą na tej drodze jest skumulowana mądrość obecna w mądrych jednostkach. Przeszkodą nie dla nas, przeszkodą dla tych, którzy usiłują temu zapobiec. Mądre osobowości stanowią silną przeszkodę w niwelowaniu i utworzeniu zależności, dlatego konieczne jest pokazanie, w jaki sposób mogę zdobyć mądrość. Tak, ty, ja, każdy z nas. Można by było posłużyć się wzorem starych dusz, ale w tej chwili to nie ta droga. Stwierdzono, że ludzie, którzy później okazali się mądrzy, zadawali sobie pytanie o sens już jako dzieci lub nastolatki. Nie mogli odpuścić sobie tego pytania. Pytanie o sens oznacza pytanie o znaczenie wszystkiego, tego, co robisz. Jako dzieci często były uparte, ponieważ nie chciały zaakceptować tego, że to, czego od nich wymagano, nie było ich, ale zostało im narzucone przez rodziców czy wychowawców. Właściwość ta później ewoluowała. Mogli przypominać sceptyków, różnili się jednak istotnie od nich. Różnili się od wątpiących i zrzędów, którzy nic nie robili głównie ze strachu lub lenistwa, tylko budzili obawy, żeby nic nie musieć robić. Ci, którzy pytali o znaczenie, byli inni. Nie chcieli niczego przyjmować bezkrytycznie. Pytali najpierw o sens, a potem chętnie i z zaangażowaniem robili to, co jawiło im się jako sensowne. Akceptujesz wszystko i biegniesz z tłumem, nie pytając o sens? A może robisz tylko to, co ma dla ciebie sens? Kwestia sensu jest także podstawą wszelkiej spirytualności, wszelkiej duchowości. Każdy, kto kwestionuje wszystko, prędzej czy później musi dojść do swojego niebiańskiego pochodzenia i sensu życia. A podstawowa odpowiedź na to pytanie łączy go lub pozwala otworzyć to, co niewidzialne, lub uczynić je namacalnym. Odkrywa własną duszę i jej misję, jej plan. Masz wrażenie, że masz plan na swoje życie? Plan duszy? Zadałeś już sobie to pytanie?
Mądrość wzrasta, gdy zbliżasz się do źródła, do Boga poprzez Twoją duszę. Dusza cieszy się z Twojego rozwoju i otwiera przed Tobą coraz więcej wiedzy, umiejętności i synchronizacji. W każdym razie wiedza szkolna i popularno-naukowa w pewnym momencie wydaje Ci się po prostu głupia. Osoby duchowe, jako ludzie mądrzy, są świadomi wartości swojego życia. Nie są ślepymi akcjonistami. Nie kierują się już doraźnymi, nieświadomymi celami, które mają służyć jedynie zaspokojeniu zmysłów. Wiedzą, co się liczy. Czy świadomie wyznaczasz sobie cele, czy po prostu robisz to, co dyktuje ci nastrój lub czego wymaga od ciebie otoczenie? Wtedy zbliżasz się do mądrości lub jesteś jeszcze daleko od mądrości. Ponieważ mądrzy ludzie skupiają się na tym, co istotne, definicja mądrości brzmi bowiem umiejętność rozróżnienia tego, co istotne, od tego, co nieistotne. Mogą oni szybko przejrzeć prawdziwe intencje innych. Widać dokładnie, czy ktoś robi coś ze szlachetnych pobudek, czy chce sobie postawić pomnik, realizują jakiś nieproporcjonalny projekt socjalny. Szybko uzyskują wgląd w ukryte intencje jednostek lub całych grup. Nie dają się oszukać. Nie biegną z tłumem dlatego, że ktoś trąbił jakieś hasło. Wszystko kwestionują. Są to osobowości trudne do złamania przez konformistów i często spotykają się z niechęcią w kręgach o niskiej wibracji. Czy jesteś mile widziany we wszystkich komisjach i kręgach i wszędzie dobrze się czujesz? Ci ludzie nie pasują do większości. Nie mogą ekscytować się rzeczami materialnymi jako dobrami. Są otwarci na myśli filozoficzne, na sztukę, na muzykę, na piękne obrazy, pięknych ludzi, piękno przyrody.
Inspiruje ich bowiem wszystko, co emanuje harmonią. Brzydzą się nieładem, chaosem, dysharmonią, brudem, konfliktami, nisko wibrującymi emocjami i pragnieniami. Dystansują się od ludzi, którzy nisko wibrują. Szukają raczej samotności, ponieważ czują się nieswojo w ciałach o niskiej wibracji. Dobrze czują się na łonie natury, na przykład w lesie albo w górach. Szukają ciszy w kościołach i kaplicach. Dbają o zdrowie organizmu poprzez świadome odżywianie i sport, aby ciało jak najdłużej służyło odbieraniu ziemskich przeżyć i doświadczeń. Największą wartością jest dla nich miłość. Ale wiedzą, że tu można popełnić największe błędy i wpaść w karmiczną pułapkę, nie czekając na bliźniaczą duszę, ale wchodząc w trwały związek z chęci kompromisu, z którego szybko znikną miłość i czułość. Prawdziwa miłość jest możliwa tylko między bliźniaczymi duszami. Mądra osoba nie ulega zbyt pochopnej pokusie do cementowania związków, posługując się nawet instrumentalizacją dzieci, które przychodzą, by ów związek utrwalić. Ale większość to w ten sposób robi.